Cześć, witam Was w ten niezwykle upalny tutaj w Trójmieście dzień. Jest ukrop, po prostu straszny. Natomiast ja chciałam się skupić na tym, nie na upale, a na tym, żeby dać Wam parę praktycznych wskazówek co do tego, jak stosować i zestawiać ze sobą różnego rodzaju kosmetyki, dermokosmetyki, wyroby medyczne zawierające takie substancje jak kwas retinowy, retinol, retinoid, kwasy alfa-hydroksylowe, beta-hydroksylowe, polihydroksylowe oraz różne formy witaminy C, jakiś taki sensowny program pielęgnacyjny w zależności od tego, jakie macie doświadczenie z tymi substancjami, jaką macie naturalną odporność skóry, jaki macie podtyp skóry, czy jest to skóra na przykład odporna i łojotokowa, skłonna do przebarwień, czy raczej taka delikatna, płytko i bogato unaczyniona, która ma większą skłonność do podrażniania się niż do pojawiania się naturalnie przebarwień, tylko właśnie bardziej do rumienia na przykład. Tak, pierwsza wskazówka, jaką chciałam Wam dać, to to, żebyście zawsze stosując te substancje słuchali swojej skóry. Ja wiem, że to brzmi banalnie, natomiast jest to najważniejsza wskazówka, jaką mogę Wam dać. I szczególnie jeśli sięgacie po te preparaty, które w tym wideo przedstawiałam jako pierwsze w każdej z kategorii substancji, dlatego że to są te produkty, które mają najsilniejsze stężenia substancji aktywnych i przez to mogą być potencjalnie najbardziej drażniące. Nikt nie zna Waszej skóry tak dobrze jak Wy. W związku z tym na tym, co mówi Wam Wasza skóra, powinniście opierać swoje działania, jeśli chodzi o stosowanie tych kosmetyków. Jeśli stosujecie kosmetyki takie właśnie o silnym stężeniu substancji aktywnych, to najlepiej jest stosować je jako w minimalistyczny sposób, czyli wówczas nie stosować jeszcze całej plejady innych dobroczynnych składników o silnym działaniu, bo możemy sobie zafundować skórze jakiś rodzaj podrażnienia, które ona nie będzie w stanie zdzierżyć, dlatego że tak naprawdę, to trzeba jak najszybciej powiedzieć, najsensowniejsza pielęgnacja przeciwzmarszczkowa i taka upiększająca i odmładzająca to jest taka, gdzie mamy optymalny dobór stężenia <laughs> substancji aktywnej w jakichś wyrobach kosmetycznych, wyrobach medycznych i w kosmetykach do naturalnej odporności naszej skóry, żeby taki balans utrzymywać pomiędzy takim sensownym podrażnianiem naszej skóry i stymulowaniem jej do odnowy, do produkowania kwasu hialuronowego, włókien, kolagenu i do tego, żeby jakby tak turbo ją doładować, tak, żeby lepiej funkcjonowała i przez to lepiej wyglądała, a tym, żeby jej tak mocno nie podrażnić, żeby po prostu nie skończyło się właśnie jakąś wysypką, rumieniem, pieczeniem skóry, łuszczeniem, które jest nie do zniesienia tak, i niekomfortowe dla nas. To chodziłoby o to, żeby w każdym momencie naszej kuracji takiej jesiennej, bo tak jak mówiłam, najlepiej taką kurację silniejszymi substancjami przeprowadzić aktywnymi w okresie takim jesienno-zimowym, Wczesnowiosennym, żeby wyglądała dobrze, tak, żeby dobrze ją znosiła i to zdecydowanie da się zrobić. W praktyce wygląda to tak, że jeśli decydujecie się na silny preparat, który zawiera kwas retinowy i kwas glikolowy, który ułatwia penetrację kwasowi retinowemu do skóry, gdzie może w pełni zadziałać, to staramy się resztę pielęgnacji dobrać tak, żeby była kojąca, gojąca, odżywiająca, natłuszczająca, nawilżająca, żeby stworzyć taką pierzynkę, pod którą substancje aktywne zawarte w tego typu silnym produkcie, albo na przykład w Glyco A, albo w innych takich silnie złuszczających preparatach, mogły działać bez nadmiernego podrażnienia naskórka. I to wygląda w praktyce w ten sposób, że wieczorem myjemy twarz <laughs> jakąś łagodną emulsją myjącą. Dobrze jest się, jeśli korzystamy z silniejszych substancji aktywnych w kosmetykach, takich potencjalnie drażniących, przerzucić na niezwykle łagodne środki myjące. Moim ulubionym jest CeraVe, dlatego że ma bardzo takie łagodne środki myjące, zawiera ta emulsja, zawiera również kojący niacynamid, ceramidy, które uszczelniają barierę naskórkową. Jest to taka formuła mało pieniąca się, która pozwala umyć twarz, może nie starannie zmyć makijaż, do tego jest potrzebny jakiś dodatkowy płyn micelarny albo jakiś płyn dwufazowy do zmywania makijażu, natomiast zdecydowanie po demakijażu ułatwia umycie twarzy, natomiast jest nie tylko niedrażniący, ale też wręcz kojący. Poczekać po umyciu twarzy jakimś bardzo delikatnym żelem myjącym, emulsją myjącą, na przykład olejkiem myjącym, jak najbardziej z tych takich azjatyckich, dostępnych również w sklepach z kosmetykami samorobionymi. Tutaj powinny były się teraz pojawiać różne przykłady tego typu bardzo łagodnych żeli i olejków myjących do twarzy. Odczekujemy tak 15-20 minut, żeby skóra wyschła i nakładamy jeden z tych silniejszych preparatów, jeśli na taki się zdecydowaliśmy. Następnie oczekujemy 20 minut, 40 minut do godziny. Można oczywiście dłużej odczekać, natomiast najmniej 15-20 minut, żeby produkt mógł wchłonąć się do głębszych warstw skóry. I nakładamy jakiś silnie nawilżający preparat, który uszczelni barierę naskórkową i zadziała tak kojąco na skórę. W okresie, jeśli stosujemy takie silniejsze składniki aktywne, polecam troszeczkę rozszerzyć swoją pielęgnację, troszeczkę inaczej, trochę podobnie jak dietę się rozszerza. Jeśli jesteśmy osłabieni, to staramy się lepiej jeść, suplementować różne substancje, żeby wzmocnić nasz organizm, to podobnie postępujemy ze skórą. Czy jeśli normalnie stosujemy tylko krem nawilżający albo jakieś takie serum nawilżające na noc, czy jakiś taki po prostu nawilżający, odżywiający <laughs> preparat, to teraz warto było jeszcze dołożyć dodatkowy krok, który sprzyja nawilżeniu. Czyli możemy to zrobić w ten sposób, że na przykład jeśli stosujemy olejek, to dołożyć jeszcze kwas hialuronowy i zmieszać parę kropel olejku, parę kropel kwasu hialuronowego. To może być kwas hialuronowy kupiony jako półprodukt w różnych sklepach. Właściwie tu dam informację, ale może tu też jeszcze dać taką anotację słowną. Można kupić świetnej jakości kwas hialuronowy, kosmetyczny, za naprawdę niewielkie pieniądze, o bardzo dużej sile działania i bardzo dobrze tolerowany. I również można kupić takie gotowe sera i toniki. Ja mam na przykład tutaj taki przykład Super Power Mesotonik, to jest taka seria Bielendy, którą serdecznie polecam. W skład wchodzi serum, tam jest jeszcze krem nawilżający, ja mam akurat tonik. Zawiera bardzo niewielkie stężenia kwasów, ale takich o działaniu nawilżających i sprzyjających nawodnieniu naskórka, a nie o działaniu złuszczającym. Bardzo fajny produkt, czyli można taki produkt nałożyć, jeśli to jest tonik, przetrzeć skórę i jeszcze na wilgotną skórę nałożyć jakiś serum nawilżający albo dobrze działający krem nawilżający. Parę polecałam w tamtym filmie. Moje ulubione kremy nawilżające, tak jak mówiłam, takie, które do mnie przemawiają, to jest CeraVe, The Ordinary, Physiogel, ale też Topa na przykład ma dobry, dobrze pomyślany krem nawilżający. Całkiem sporo takich produktów mamy aktualnie na rynku. Szukając takich gotowych zarówno olejów, jak i ser nawilżający, który miałby wzmocnić działanie nawilżające wszelkich Waszych kremów czy jakichkolwiek innych kosmetyków, takich nawilżająco, odżywczo natłuszczających, jakie stosujecie, poszukiwałam takich substancji łagodzących jak alantoina, niacynamid, witamina B5, czyli pantenol, co jeszcze jest takie <laughs> typowo, peptydy miedziowe, wszelkie takie substancje, które właśnie odżywiają skórę, a jednocześnie działają bardzo łagodząco, żeby ją wzmocnić podczas kuracji i dzięki temu, jeśli będziemy to robić systematycznie, to nasza skóra będzie po pierwsze lepiej tolerować te substancje aktywne zawarte w tych kosmetykach, które na nią wieczorem nakładamy, w tych siekierach, a jednocześnie też będzie po prostu pięknieć, bo będziemy tą nową skórę, która tworzy się w miarę złuszczania tej bardziej zniszczonej poprzedniej, to będziemy systematycznie odnawiać, żeby była tym piękniejsza, jak już w końcu będzie się powoli odsłaniać. Zastanawiając się, czy chcecie korzystać właśnie z silniejszych, jeśli chcecie stosować taką monokurację, czy wybrać kwasy, czy retinoidy, to jeszcze warto mieć na uwadze to, że kwasy alfa-hydroksylowe po jakimś czasie, troszeczkę tak jak odżywki do włosów, jak skóra się do nich przyzwyczaja, na przykład przez taki okres 6 miesięcy stosowania jakiegoś preparatu, to w pewnym momencie przestaje, skóra się jakby troszeczkę uniewrażliwia na ten preparat i on już nie działa tak dobrze jak na początku. Natomiast retinoidy zawsze w tym samym stopniu działają. Nie przestaje, skóra przestaje, nie ma tego efektu przyzwyczajenia się skóry i tym samym lepszej tolerancji, ale też słabszego działania tych preparatów na skórę, że one zawsze tak samo dobrze działają na skórę. W związku z tym dlatego często Konsumenci wybierają retinol albo kwas retinowy do takiej monokuracji, to jako podstawowy składnik aktywny, z którego korzystają w swojej pielęgnacji takiej odmładzającej, przeciwzmarszczkowej, dlatego że mają pewność, że nigdy nie przestanie działać. Tak? Natomiast kwasy alfa-hydroksylowe trzeba systematycznie zmieniać albo robić sobie przerwę, dlatego że w pewnym momencie po prostu przestają działać, bo skóra się do nich chwilowo przyzwyczaja i już nie mają takiego działania. Przewagą retinolu nad kwasami jest również to, że można te produkty, jeśli tylko w swoim składzie nie zawierają również kwasów alfa-hydroksylowych, które mają takie lekko piekące działanie na skórę, to nie można ich na przykład Mediskinu nie można nakładać w okolice oczu ani w okolice ust, dlatego że tam naskórek jest zbyt cienki i to będzie miało drażniące działanie i może zwyczajnie też piec. Natomiast retinol, jeśli nie zawiera w swoim składzie, jeśli to jest produkt jakiś właśnie, a najczęściej jest formułowany co najwyżej z witaminą C, rzadko kiedy retinol jest łączony w jednym produkcie czy wyrobie kosmetycznym w jedną formułę, to można spokojnie nakładać również na okolice oczu szeroko rozumianą, czyli na górną powiekę, na dolną powiekę, wokół oczu, wokół ust. W tym sensie możemy większe korzyści odnieść z takiej monoterapii, monokuracji retinolem niż na przykład silnymi kwasami, dlatego że możemy swobodnie nakładać je na całą twarz. Natomiast można tę swoją twarz traktować tak partiami, tak jak ja na przykład to robię, że tu stosuję najróżniejszego rodzaju kwasy, żeby odblokować pory i złuszczyć naskórek i ułatwić penetrację, na przykład dla produktu z retinolem. Natomiast wokół oczu, gdzie nie mam takiej potrzeby i nawet nie da się stosować kwasów, nakładam na przykład serum z retinolem i z witaminą C, ale już nie przecieram skóry ani policzków, ani w okolicach oczu jakimś produktem z kwasami, dlatego że to byłoby niewskazane. I Was również zachęcam do tego, żeby tak partiami <laughs> myśleć o swojej twarzy i działać na różne partie twarzy zgodnie z potrzebami tych partii twarzy. Natomiast niezbitą korzyścią kwasów względem retinolu jest to, że mamy właśnie ten dosyć szybko następujący efekt napięcia skóry. Czyli jeśli stosujemy produkty z retinolem, czy to takie z retinoidami, czy to takie z retinolem, czy z kwasem retinowym, to na początku nie mamy żadnego takiego natychmiastowego efektu większego napięcia skóry, czy takiego spłycenia zmarszczek, tylko na początku często właśnie spotykamy się z tym takim niezbyt miłym etapem <laughs> przesuszenia przejściowego skóry, właśnie łuszczenia się skóry, podczas gdy w przypadku kwasów czasami jeśli stosujemy te łagodniejsze preparaty, to możemy na przykład nie mieć tego łuszczenia skóry, a przy tych silniejszych już ten efekt jest dosyć szybko widoczny gołym okiem, o tyle, że po jednej aplikacji takiego silniejszego preparatu z kwasami złuszczającymi, szczególnie z kwasem glikolowym, mamy takie przyjemne uczucie napięcia skóry i spłycenia zmarszczek. W związku z tym to też jest pewna Przewaga produktów czy kosmetyków, które oparte są przede wszystkim na kwasie. Natomiast jeśli stosujemy taką pielęgnację, gdzie korzystamy z mniejszych stężeń tych substancji aktywnych albo z tych substancji o po prostu troszeczkę słabszym działaniu i tak się nastawiamy na takie długofalowe korzyści, a nie chcemy nadmiernie podrażniać swojej skóry, co szczególnie polecam osobom, które mają cerę naczynkową, wrażliwą, czy po prostu takich, które nie chcą sobie fundować, nawet nie chcą ryzykować jakiegokolwiek większego podrażnienia, to wówczas polecam takie kombinacje różnych kosmetyków pielęgnacyjnych z różnych kategorii. Czyli przykładowo możemy zakupić tonik zawierający kilka procent, na przykład 10%, 7% kwasu glikolowego albo kwasu migdałowego. Tutaj dam parę propozycji, będą się pojawiać. I stosować go na przykład co drugi, trzeci dzień, a w pozostałe dni smarować skórę na przykład serum z retinolem. I w ten sposób mamy korzyści z obu tych substancji, dlatego że jednego dnia stosujemy kwasy, które złuszczają obumarłe naskórek, odsłaniają taką skórę pod spodem, tak? A na kolejnego dnia stosujemy właśnie produkt z retinolem, który może tym lepiej wniknąć, dlatego że już zadziałaliśmy złuszczającymi kwasami alfa-hydroksylowymi. I stosując kosmetyki na przykład z retinolem i z kilkuprocentowym stężeniem kwasów w postaci toników, czy ser, czy jakichś tego typu peelingów, możemy jak najbardziej te dwie substancje połączyć w swoim systemie pielęgnacyjnym i to nie powinno być zbyt dużo dla skóry, będzie to również dobrze tolerowane. I podobnie, jeśli stosujemy właśnie taką kombinację dwóch różnych składników aktywnych w różne wieczory, to po 15 minutach, po 20 minutach od wymycia twarzy je nakładamy. Potem po kolejnych 20 minutach do godziny nakładamy jakiś krem nawilżający albo jeśli mamy taką przesuszoną skórę, która często się zdarza, to wówczas możemy jeszcze dołączyć właśnie jakiś taki tonik nawilżający albo esencję nawilżającą, hydrolat, coś, co jeszcze dodatkowo wzmocni działanie jakichkolwiek preparatów nawilżających, jakie stosujemy, a potem koniecznie jakiś otulający krem nawilżająco odżywczy albo produkt taki o silnym działaniu nawilżającym. Jeśli w toku stosowania tych substancji, zarówno tych łagodnych, jak i tych silniejszych, pojawi się łuszczenie, nadmierne łuszczenie skóry, to co my czasami nazywamy tak wylinką, tak, czyli po prostu takie odchodzące płatki skóry, nieestetycznie wyglądające, że skóra przez jakiś czas właśnie się złuszcza, ale tak nierównomiernie. To troszeczkę przypomina oparzenie skóry, takie słoneczne, gdzie właśnie nie takimi całymi płatami schodzi skóra, ale takimi mniejszymi płatkami, ale to dosyć nieestetycznie wygląda i drażni wiele osób i to może powodować takie lekkie pieczenie skóry, to, że skóra może się łatwo podrażniać pod wpływem wiatru, działania słońca, jest taka bardziej delikatna i cieńsza, tak, pocieniona w wyniku tego złuszczania i to jest, wszystko jest w porządku, to ma się dziać, natomiast właśnie to może budzić pewien niepokój osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z jakąś taką pielęgnacją zawierającą silniejsze składniki aktywne, to można raz w tygodniu wykonać po prostu peeling, taki enzymatyczny, delikatny, szczególnie postawić na takie produkty sformułowane dla skóry wrażliwej. Norel Dr. Wilsz ma świetny produkt, moja bratowa Dorota poleca też taki koreański peeling, który gdzieś tutaj podlinkuję, bo nie wzięłam tutaj ze sobą do nagrywania, który ma bardzo takie łagodne działanie złuszczające na zasadzie właśnie enzymów rozpuszczających ten martwy naskórek i potem możemy go po prostu delikatnie zdjąć prawie że ze skóry albo zetrzeć i zmyć twarz i znowu skóra jest gładka i lepiej makijaż wygląda, a kolejnego wieczoru jak będziemy nakładać swoją pielęgnację, to ona będzie mogła tym lepiej zadziałać, no bo nie będzie tych płatków obumarłej skóry, które blokują penetrację tym składnikom do wnętrza skóry. To złuszczanie może się zdarzyć, natomiast nie musi się zdarzyć. Wiele zależy tutaj od wyjściowej kondycji naszej skóry. Im w gorszej kondycji jest nasza skóra wyjściowo, tym większe prawdopodobieństwo, że będzie się łuszczyć i że będą pojawiać się te suche skórki. I tym samym, jeśli nie pojawiają się suche skórki, a systematycznie jesteśmy systematyczni w aplikacji naszych produktów i nie powodują większego podrażnienia, to jeszcze niekoniecznie jest dla nas sygnał, że mamy częściej je nakładać, bo najwyraźniej nie działają, nie? Po prostu nam się poszczęściło, że akurat nasza skóra dobrze toleruje ten preparat i nie ma tego skutku ubocznego w postaci takiego nadmiernego łuszczenia się naskórka, albo i po prostu to oznacza, że skórę mamy wyjściowo w dobrej kondycji, będzie w lepszej, <laughs> jeszcze lepszej kondycji, jak będziemy systematycznie stosować te substancje, ale po prostu nie trafiło nam się, tak? I nie musimy walczyć z tymi nieestetycznymi, mało przyjemnymi, suchymi skórkami. Jeśli chodzi natomiast właśnie o te suche skórki, to one też to nie będzie trwało wiecznie. Prędzej czy później przestanie, jeśli będziemy systematycznie nawilżać skórę, koić ją i dbać o taką systematyczną, regularną pielęgnację wieczorem i rano, to skóra przestanie się łuszczyć. To jest proces, który w pewnym momencie się kończy. Skóra się przyzwyczaja do substancji i można wtedy podtrzymywać efekty działania tych substancji. Nadal stosując te produkty, ale już bez właśnie tych skutków ubocznych w postaci jakiegoś takiej tkliwości skóry, podrażnienia czy nadmiernego łuszczenia. Wreszcie ostatnia rzecz, jaką koniecznie trzeba powiedzieć, a której dotychczas nie powiedziałam, to to, że stosując którekolwiek ze substancji, czy to pochodne witaminy A, czy to wszelkie kwasy złuszczające, koniecznie trzeba stosować jakąś formę ochrony przeciwsłonecznej, filtra przeciwsłonecznego. Nawet jesienią, zimą i wiosną należałoby to robić, chyba że nie wychodzicie w ogóle z domu i nie jesteście wystawieni na działanie promieni słonecznych. Jeśli ktoś z Was ma taki tryb życia, to wówczas może zrezygnować, natomiast pozostałe osoby powinny co najmniej filtr SPF 15, a lepiej im wyższy, tym lepszy stosować, dlatego że skóra te substancje nie fotouczulają skóry, natomiast złuszczają ją, powodują, że jest przejściowo pocieniona i tym samym bardziej podatna na poparzenia czy na wszelkie szkodliwe działanie promieni słonecznych, tak? Szczególnie tych UVA, które działają w sposób niewidoczny dla gołego oka, czyli nie powodują poparzeń, natomiast działają na głębokie warstwy skóry i przebarwienia, które powodują, mogą się pojawić czy wyjść i być widoczne wiele, wiele lat po tym, jak już dawno Skończyliśmy jakąkolwiek wystawianie swojej skóry na promienie słoneczne. To jest taki nieprzyjemny rachunek, jaki dostajemy po wielu latach, na przykład intensywnego opalania się, że dawno już przestaliśmy to robić, a przebarwienia wychodzą po wielu, wielu latach. W związku z tym naprawdę warto zaopatrzyć się w jakiś dobry filtr mineralny, bo te są najbezpieczniejsze. Albo jeśli wiecie, że filtrów mineralnych nie będziecie stosować, to lepszy już filtr chemiczny, który może nie jest tak niezbicie bezpieczny jak taki mineralny, ale taki przynajmniej, z którego będziecie korzystać. Jest sporo zupełnie dobrych filtrów, też takich mieszanych, chemiczno-mineralnych, które są bezpieczne do użycia. Sama z takich korzystam. To jeśli chodzi o te substancje złuszczające, witamina C w tej aktywnej formie, jeśli zdecydujecie się z niej korzystać, również ma lekkie działanie złuszczające. W związku z tym nie polecałam stosowania jej w tej postaci kwasu L-askorbinowego, kiedy dopiero zaczynacie swoją przygodę z retinolem, albo dopiero w jakiejś dłuższej przerwie zaczynacie stosować kosmetyki z retinolem i z kwasami, albo łączycie te dwa składniki w postaci jednej takiego systemu pielęgnacyjnego, bo to może być zbyt dużo. Natomiast jak już skóra jest przyzwyczajona i jest już na tyle złuszczona i odnowiona, że ma gładką powierzchnię i stała się znowu bardziej odporna, to jak najbardziej można włączyć jakiś preparat, serum najczęściej, z tą najsilniejszą formą witaminy C, która ma takie działanie rozświetlające, napinające i też takie przeciwzmarszczkowe i lekko złuszczające. I tak jak mówiłam, witaminę C można stosować wieczorem. Po prostu wtedy, kiedy nie stosujemy żadnych innych, silniejszych składników, czy innych składników takich przeciwzmarszczkowych. Albo można ją stosować codziennie rano na gołą skórę, na przykład pod krem nawilżający i krem z ochroną przeciwsłoneczną. Jest to jeden ze sposobów wzmocnienia ochrony przeciwsłonecznej i świetnie te preparaty często wyglądają pod makijażem, bo rozświetlają skórę, w związku z tym możemy stosować mniej makijażu i skóra, nawet jeśli nie nałożymy na nią makijażu, wygląda naprawdę pięknie i świetliście. To jeśli chodzi o tą witaminę C w postaci tej takiej silnej, rozpuszczalnej w wodzie formule kwasu L-askorbinowego. Jeśli zdecydujemy się dlatego, że mamy cerę taką bardziej delikatną, wrażliwą, albo stosujemy na przykład silne, silne kosmetyki z silnie działającymi kwasami typu Glyco A albo Mediqskin Plus, to wówczas nie polecam specjalnie stosowania nawet w te przestępne dni, chyba że macie bardzo odporną skórę, takich potencjalnie drażniących ser z witaminą C, taką w postaci kwasu L-askorbinowego, to wówczas polecam stosowanie tych takich właśnie z olejową formą witaminy C, które niedrażniąco działają na skórę, są świetnie tolerowane, zazwyczaj są częścią jakiejś takiej formuły olejkowej, które też tak delikatnie nawilżają, odżywiają, natłuszczają skórę i tak otulają ją na wieczór. W związku z tym można Oczywiście można je również na dzień stosować pod makijaż, szczególnie jeśli macie cerę suchą, natomiast jeśli macie cerę taką właśnie bardziej przetłuszczającą się i która <laughs> sama się nawilża, tak, to całkiem dobrze nawilża i produkuje sporo łoju, to raczej proponowałam stosowanie ich wieczorem, żeby tak ukoić skórę. Tak to <laughs> wygląda z mojej strony. To jest to, co mi przyszło do głowy jako warte powiedzenia. Jeśli coś pominęłam albo macie jakieś dodatkowe pytania, to śmiało zadajcie je na dole pod tym filmem. Odpowiem na wszelkie Wasze pytania. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze. Zachęcam jak zawsze do subskrypcji. Dziękuję z całego serca swoim patronom. I cóż, do zobaczenia wkrótce.